Jeżeli szukasz zabawki dla dużych chłopców, która przy okazji zrujnuje Ci finansowo, to jest samochód dla Ciebie. Dodge Challenger Hellcat. I niech się dzieje wola nieba. <laughs> Już mu daję, panowie. I jazda! Dobra, nie da się nim ruszyć normalnie. Nie da się. Po prostu się nie da. Tato, bo paliwo się skończyło. Co mam mu nalać i za ile?
Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail and hold your breath and face your death.
Dodge Challenger Hellcat. Cóż ja mogę Wam o nim powiedzieć? Już raz na kanale u nas testowałem Hellcata, ale Chargera. Tutaj macie link. Yy, tylko że ten Charger był zgoła inny niż ten Challenger, którego tutaj posiadamy. To jest gwiazda naszego kanału, on był znany, yy, wielu ludzi mi jeździło, ale nigdy nie było takiego prawilnego testu, pokazania, jak ten samochód wygląda, z czym to się je i co on ma tak naprawdę w sobie. Proszę Państwa, yy, Hellcacik z roku dwa tysiące osiemnastego w pakiecie White Body, który jest z leksza, że tak powiem, porobiony. Porobiony przyjechał już ze Stanów z jakimiś tam dodatkami, ale jak będę o tym rozmawiał, to może ja otworzę maskę, pokażę Wam, co tam jest zrobione i co tam drzemie. Dobra, maseczkę mamy otwartą i na pierwszy rzut oka niby wygląda to jak normalny Hellcat, znaczy o ile pojęcie normalny Hellcat to jest oksymoron, ale tutaj tak, mamy dolot firmy J L T, mamy mniejsze kółko kompresora firmy Mongoose, bodajże, jest takie słowo. I mamy tak zwany oil catch tank do odmy, który wyłapuje te jakby śmieci olejowe i ten zbiorniczek co jakiś czas po prostu trzeba odkręcić, spuścić z niego olej, nakręcić z powrotem. Kompresor mamy seryjny dwa przecinek cztery litra. Tutaj mamy w ogóle osobny zbiorniczek do chłodzenia tego kompresora. Moc, jaką legitymuje się ten samochód, ten egzemplarz, jest to osiemset sześćdziesiąt koni mechanicznych i prawie tysiąc niutonometrów. Zmierzone na hamowni w jednym z naszych odcinków. Powiem Wam szczerze, tak mocnym samochodem jeszcze nie jeździłem. Jeździłem Hellcatem Red Eye'em i wiem, jak to się zbiera, ale takim polobionym Hellcatem jeszcze nie jeździłem nigdy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy jeździe testowej. I powiem Wam odczucia w stosunku do zwykłego Hellcata, zwykłego Hellcata, w stosunku do właśnie takiego Hellcata porobionego. Jeżeli chodzi o silnik, mamy tutaj konkretnie jednostkę o pojemności sześć i dwa dziesiąte litra.
Yy, w układzie oczywiście V osiem Hemi, który seryjnie ma siedemset siedemnaście koni. Więc tutaj mamy dość duży wzrost. Yy, I ogólnie ten silnik mm, ma to do siebie, że jest taki dość motorsportowy, dość mocno specyficzny, yy, ale wciąż dający się użytkować na co dzień. Jakby ja rozumiem, że jeżdżenie Hellcatem na co dzień jest takie, można powiedzieć, dość specyficzne, ale jak najbardziej jest to wykonalne. Silnik ten, o dziwo, bardzo dobrze znosi instalację gazową. Oczywiście musi być tam yy, na górze, na do, górnym zakresie obrotów yy, lubryfikacja, yy, ale yy, instalację gazową normalnie do tego silnika można założyć i on na niej będzie jeździł. Taką X trzy możecie sprowadzić już do około siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych pod dom. Mówiąc o cenach takiego Hellcata w pakiecie Wide Body z rocznika około dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście sprowadzimy już od około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom. I ogólnie, jeżeli chodzi o technikalia, możemy to mieć za sobą. O napędach się rozwodzić nie będę, bo wiadomo, ale tutaj, jeżeli chodzi o hamulce, mamy tutaj sześciotłoki Brembo na gigantycznej tarczy, yy, schowane za dwudziestką kutą oryginalną seryjną S R T. Yy, jako że jest to pakiet Wide Body, mamy tutaj też takie, yy, poszerzenie nadwozia. One są też, yy, błotniki są też specjalnie pod to przygotowane, mają takie jakby wybrzuszenie, do których się przekręca te właśnie poszerzenia, które trzymają się tutaj naprawdę solidnie, jak to fabryka. I Hellcata mamy też osadzonego na zawieszeniu gwintowanym. Przyjechał już ze Stanów z takim zawieszeniem. Spróbuję dojrzeć tutaj kolumnę, ale raczej mi się to nie uda, ale trudno. Siedzi nisko, dla mnie mógłby jeszcze niżej. Ja tak lubię po prostu. Więc sprawia to troszkę, że jest on mniej wygodny niż zwykły seryjny Challenger, czy tam zwykły seryjny Hellcat. Mm, ale pakiet wide body i w ogóle ten gwint tak leci, tak nisko siedzi, naprawdę daje mu takiego fajnego sportowego sznytu. Tutaj mamy pajączka, właśnie go zrzuciłem. Logo Hellcata troszeczkę niestety wypalone od słońca, ale wystarczy to psiknąć szprajem i będzie, nie? <laughs> Super. Czarna maska, czarny dach. No i tutaj z tyłu też yy, duże hamulce Brembo yy, za seryjnie kutą felgą S R T w rozmiarze dwudziestu cali. Z przodu mamy, nie, z tyłu mamy oponę trzysta pięć trzydzieści pięć dwadzieścia. Z przodu podejrzewam też będzie trzysta pięć. I tak właśnie jest. Mamy cztery takie same opony w przypadku pakietu właśnie Wide Body. Nawet w sześć cztery tak było. I przechodząc do tyłu, mamy tutaj układ wydechowy, z którego wydobywają się, o Jezus Maria.
Boże, piękne dźwięki z niego wydobywają i bardzo głośne. Cóż mogę rzec, układ jest przelotowy, więc jest bardzo głośny. Mamy tutaj też yy, przyciemnione lampy tylne, napis Dodge, no i czujniki parkowania i kamerę cofania. No i yy, lotkę hellcatowską, taką yy, nachodzącą na yy, tutaj jakby, jakby na te bioderka, na te yy, tylne błotniki. No i logo S R T z kotkiem. Kotek jest super fajny, jest super elegancki, jest zajebisty, bardzo mi się podoba. Sam bym chciał takiego mieć, ale wcześniej mówiłem o zrujnowaniu portfela. No może troszeczkę przesadziłem, bo Hellcat tak naprawdę nie jest jak na tą swoją moc samochodem jakimś drogim w utrzymaniu, ale jest na pewno większe koszty utrzymania niż w przypadku normalnego samochodu. Przede wszystkim ten samochód pali bardzo dużo paliwa. Bardzo dużo paliwa pali, bo cykl mieszany takiego samochodu, przynajmniej tego konkretnego, konkretnego egzemplarza, to jest około dwudziestu pięciu litrów. Ogólnie Hellcatem, jak się jeździ normalnie po autostradzie, powiedzmy do tych stu czterdziestu, jesteśmy w stanie zejść ze spalaniem do około jedenastu do dwunastu litrów, co jak na moc siedmiuset koni ponad jest całkiem niezłym wynikiem według mnie. A w cyklu mieszanym będzie to około siedemnastu do osiemnastu litrów. Oczywiście instalacji gazowej. Sam gaz ten samochód też może spalać, może być do niego przystosowany. A tymczasem, jeżeli chodzi o wewnętrze, zapraszam Was, żebym Wam coś o tym opowiedział. Zasiadam w kokpicie i już Wam tu opowiadam, co następuje. Challenger Hellcat ma to do siebie, że ma troszeczkę inne wnętrze niż seryjny, zwykły Challenger. Przede wszystkim fotele. Fotele S R T, kubełkowe, takie mocno trzymające na boki. Można było też takie fotele mieć w sześć cztery, w trzy dziewięć dwa, ale ogólnie Hellcat jednak zawsze troszeczkę się różni. Tutaj macie na tym nawiewie S R T i logo kotka właśnie. Na dywanikach też jest S R T, kierownica S R T, no i czerwony guziczek do odpalania. Tutaj widzę, że ktoś sobie w Stanach coś dołożył, taki, taką naklejkę z ogniem. Co to robi ogień? No fajnie, elegancko. Jeżeli chodzi o tylny przedział pasażerski, mm, powiem szczerze, nie ma tam tragedii. Mm, da się tam z tyłu jechać, no ale oszczędzę Wam włażenia tam z tyłu ze względu na to, że tam jest ładnie wyczyszczone, elegancko i nie chciałbym tam nic pobrudzić swoim yy, dupskiem, że tak powiem, za przeproszeniem. Yy, czerwone pasy bezpieczeństwa.
Czerwone tarcze yy, zegarów. No i co jeszcze? Tutaj yy, pan, konsola środkowa wykończona skórką. Yy, skórzana deska rozdzielcza też mogła być, tutaj akurat nie mamy. Wajcha ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów. W Hellcacie mogła też być dostępna skrzynia manualna sześciobiegowa. I to jest dopiero zabawa. Takim Hellcatem jeszcze nie jeździłem, ale bardzo bym chciał. Ale ta ośmiobiegówka oczywiście Z F osiem H P bardzo dobrze daje radę z tym samochodem i sobie bez problemu radzi. Włączymy sobie zapłon. Silnika wam nie będę odpalał, bo nie będzie nic słychać. No. System infotainment taki sam jak w normalnym Challengerze, czyli radio, połączenie telefonu, yy, nawigację możemy sobie ustawić. Tutaj mamy pełne aplikacje, yy, mamy grzane i wentylowane fotele, grzaną kierownicę, yy, tutaj media też od telefonu, Performance Pages mamy, yy, czyli yy, takie, taką aplikację można powiedzieć od Dodge'a, jeżeli chodzi o jakieś tam pomiary czasu zero sto, pomiary czasu okrążeń, aktualnie zużywaną moc, yy, zegary, czyli tak jak mówiłem zero sto, sto dwieście, nawet czterysta kilometrów na godzinę jest, nie wiem po co, ale jest. Wskaźniki temperatura oleju, ciśnienie, napięcie akumulatora, temperatura płynu chłodzącego. Tu mamy przyspieszenie, yy, czyli yy, miernik przeciążeń, silnik, ile, jaki, jak, ile do ładowania pompuje kompresor, ile zużywamy aktualnie newtonometrów i ile mocy. tysiąc osiemdziesiąt newtonometrów, sześćset trzydzieści kilowatów. Dyno, czyli taka, można powiedzieć, drogowa hamownia. No i tryb S R T, yy, czyli tak, tu mamy sześćset pięćdziesiąt osiem koni yy, akurat ustawione. Yy, tryb track, sport, custom lub auto. No i opcja valet, yy, czyli yy, taka bardzo ograniczona moc dla parkingowego. No i tryb eco, nie wiem po co. Zostawimy sobie custom. No i co? No wszystko, cała reszta inna w takim każdym innym Challengerze. Schowek na okulary, pilot do bramy, tutaj mógł być też szyberdach, yy, przeciwsłoneczne daszki, no i kierownica, na której mamy przyciski od tempomatu, yy, mamy przyciski od yy, tutaj między, z, z pomiędzy ekranu zegarów. No i, no i tyle można powiedzieć, jeżeli chodzi o ten samochód, także nie pozostało mi nic innego jak go odpalić i się przejechać. Włączymy sobie wskaźniki, będziemy wiedzieć, ile czego zużywamy. Na postoju kompresor pompuje zero przecinek sześć bara. Super, nie? Niektóre samochody mają takie seryjne doładowanie w ogóle na wyższym zakresie obrotów. A tutaj na postoju. Przejdziemy sobie, zawrócimy. Kamerka cofania, proszę bardzo. Jak w normalnym, cywilizowanym samochodzie. No i co? Jedziemy zobaczyć. Poczekam troszeczkę, aż się e, leciutko jeszcze zagrzeje troszkę, bo jednak Yy, bo jednak, o proszę bardzo, klienci dzwonią, proszę Państwa. Oddzwonię do Pana za chwilę. Tak, zagrzejemy go sobie, no i przy okazji zobaczymy sobie, jak to się prowadzi. A prowadzi się super, jak na samochód am-, jak na samochód amerykański, prowadzi się naprawdę bardzo pewnie. Pewnie jest to zasługa tego zawieszenia gwintowanego, które mamy tutaj. No i yy, nie powstydziłbym się na pewno takim samochodem wyjechać na tor. To jakby yy, nie ma dwóch zdań. To jest samochód torowy, który robi robotę yy, przy okazji jakichś tam różnych śmiesznych, znaczy śmiesznych, różnych podbojów torowych. Przejdziemy sobie tylko rondo. Temperaturka widzę skoczyła. Wyjedziemy sobie tylko za zakrętu. Damy sobie tryb manualny. Bieg numer dwa. I niech się dzieje wola nieba. <laughs> Tu się nie da wcisnąć gazu do końca. Chyba że droga miałaby kilometr szerokości, wtedy byłby bardzo szeroki zakres błędu. Tutaj mamy progi zwalniające, to sobie zwolnimy. Jako że to są progi zwalniające, to trzeba zwolnić, prawda? Jak to mówi definicja. <laughs> A ja przypominam, mam włączoną kontrolę trakcji, żeby nie było. A tam się z tyłu dzieją rzeczy. Jestem ciekawy, co się musi dziać za mną, jeżeli chodzi o ten dźwięk. To jest po prostu jakieś mistrzostwo świata. Wybaczcie, że nie będę wiele, za, za wiele mówił o walorach jezdnych i w ogóle. To, co mogłem powiedzieć, to już powiedziałem. Ale tutaj się liczy tylko, tu się liczą tylko takie emocje. Zajeżdżamy sobie pod wiadukcik. I uwaga, zatkajcie uszy i odsunąć się od torów. <laughs> O Boże. Dobra, tryb drive z powrotem jest tak, jakby nas tu nigdy nie było. Dobra, chyba coś źle zrobiłem. Będę musiał zawrócić, no. Tylko że raczej chyba zrobię to... Nie.
Zrobię to tyłem. No bo tyłem zawsze lepiej, nie? Zrobiłem troszkę... Dziękuję bardzo. Zrobiłem tutaj troszkę rabanu. No ale mam nadzieję, że inni uczestnicy ruchu drogowego będą cierpliwi z tego powodu, bo taki Hellcat to nie jest na pewno codzienny widok. A jakieś dzieciaki. Wow, no. Już mu daję, panowie. Dobra, znowu tryb manualny. Dwuja i jazda! Wiecie co, ja nawet nie muszę dużo mówić, nie? Bo tu od razu widać wszystko, co najlepsze wypisane na mojej twarzy i na moich reakcjach i na tym, jak ja się zachowuję w tej chwili, jak jakieś dziecko, które dostało cukierka. Zwalniamy po raz kolejny przed progiem. I ten kompresor, Boże, jak to ze mną w ogóle rozmawia. Dobra. Dobra. Teraz pomyślmy sobie, że jestem, że jestem normalny i korzystamy sobie z uroków jazdy Challengera Hellcata. Jakby ja jeżdżąc normalnie, tak jak w codziennym ruchu miejskim, to jest samochód jak każdy inny. Tutaj mm, nie ma czegoś takiego, jakieś szmery dochodzące z wnętrza. To jest po prostu normalnie w miarę komfortowy samochód do jazdy mm, codziennej. Można tym samochodem dojeżdżać do pracy, ja tak jak zawsze mówię, wozić dzieci do szkoły czy tam do przedszkola i sobie z niego normalnie korzystać. Wyobraźmy sobie też, że mamy instalację L P G w tym samochodzie, taką bardzo ekonomiczną opcję. No i tutaj widać, jak to się wszystko pokazuje, ciśnienie doładowania kompresora, ile mocy aktualnie wykorzystujemy. I będę dodał gazu.
Bardzo agresywna jest ta zmiana biegów w ogóle na tej, na tym trybie manualnym. Ale wiecie co, ja bym sobie zrobił jeszcze takie jedno przyspieszenie od zera. Zobaczyć, co tu się będzie działo, bo to, to jest normalnie jakiś, jakiś rozbój. Poczekam tylko, aż pan przejedzie. No i zobaczymy, co się będzie działo, nie? Jazda. Dobra, nie da się nim ruszyć normalnie. Nie da się. Po prostu się nie da. Co za akcja. Ale przede wszystkim jak on się... Podczas tych przyspieszeń oczywiście on myszkuje tam ten tył, ale bardzo łatwo daje się to okiełznać. Jakby ja myślałem, że ja będę latał po całej drodze i tego typu, a wcale tak nie jest. To jest samochód dość jakby dla ogarniętego kierowcy dosyć łatwy do okiełznania. Nie ma tutaj, tutaj czegoś takiego, jakieś takie nagłe zrywy, że po prostu tymi samochodami trzeba jakoś lawirować w różny sposób. Nie, to jest po prostu takie coś, jakby Hellcat stwierdził, że takie, a dam ci, a ty takie, a nie, skontruję i nie będziesz miał nade mną władzy. Ale miałem się odnieść do jazdy Hellcatem zwykłym i Hellcatem Red Eye'em. No to powiem wam, że przepaść jest pomiędzy Hellcatem normalnym siedemset siedemnastokonnym a Hellcatem Red Eye, który ma siedemset dziewięćdziesiąt siedem koni. I pomiędzy nimi jest już zdecydowana różnica w jeździe. Ale tutaj to jest w ogóle zupełnie inny wymiar. Tu się dzieją jeszcze inne rzeczy. Jeszcze z tym, z tym wydechem, to jakie są tutaj emocje, to jest nie do opisania. Ja staram się tutaj przenieść wszystko to, co wam, to co czuję, to co mam w sobie, ale to jest może dwadzieścia procent tego, co tak naprawdę we mnie siedzi. To jest jakieś, to jest jakieś apogeum emocji. No pokażcie mi samochód za tą cenę, który da wam tyle emocji, co ten samochód. Za te kwoty nie ma, nie ma auta, które da wam taką namiastkę. Znaczy nie namiastkę, to są prawdziwe emocje z jazdy sportowym samochodem i takim klasycznym amerykańskim muscle carem. Jestem teraz w stanie poczuć to, co ludzie czuli w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy era tych samochodów się rozwijała, kiedy był Dodge Charger pierwszy, pierwszy Dodge Challenger, Plymouth G T X, yy, Pontiac G T O, tego typu samochody, które miały już w serii ponad czterysta koni mechanicznych w latach sześćdziesiątych. I to były samochody przeznaczone dla młodych ludzi, dla studenciaków, dla baby, dla te, tego pokolenia właśnie, tych baby boom po wojnie. To oni sobie kupowali takie samochody i ja teraz prawdopodobnie czuję to, co oni czuli wtedy. To jest wręcz emocja nie do opisania i naprawdę, jeżeli chcecie poczuć takie rdzenne emocje z jazdy samochodem, to jest samochód dla Was. Naprawdę kupcie sobie takiego Hellcata, jeździcie nim, nie sprzedawajcie, a jak już sprzedawajcie, to dopiero za parę lat, kiedy te samochody będą jeszcze bardziej w cenie niż są teraz. To jest naprawdę totalne, totalne mistrzostwo. I podejrzewam, że z tymi słowami zakończę ten test. Yy, I mam nadzieję, że mogłem przekazać to, yy, co czuję, żebyście mogli być przekonani do tego, jak świetny jest ten samochód. Także dziękuję Wam bardzo za to, za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, komentarzu i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, na razie. Cześć.
We don't talk, no grind, don't match my walk. I'm a cheat code, I don't take no loss. Making no sense. Run up the scope, cause all I do is win. And I'ma do it again. Watch me win. Then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. No L's. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win.